Jak to było z tymi gilami?
Wszystko, co robię pod publikę, no to jest fikcja dla was, abyście się odpieprzyli ode mnie. Oczywiście, po takich pokazach moich umiejętności, co ja potrafię robić sobie z palcem w nosie, <laughs> to żadna by mnie nie zechciała. O no, o to mi właśnie chodzi. Jedyna ta i prawdziwa, no to zawsze spojrzy przez pryzmat albo powie, że to ja robiłem specjalnie. To jest coś, co chciałem ukryć w sobie, żeby odepchnąć tą osobę od siebie. No i ja to rozumiem. I spierdalaj. Swoje gile będę wciągał, tak? Oho, aha. A wystarczy to, że tak pokażę się wam, abyście wy nie musieli na mnie patrzeć, tylko jedna, jedyna osoba w tym świecie, którą kocham.
Czy odpowiada ci otwarty związek?
Kurde, ale ja chcę mieć otwarty związek jak najbardziej. Bo ja nie wytrzymam. Nie wytrzymam bez Eli naprawdę żadnego czasu. Musi się ktoś znaleźć na jej miejsce. Kurwa, bo ja nie panuję nad tym. Jestem tym właśnie. Uzależnionym od seksu, kurwa, człowiekiem.
Czy uważasz się za człowieka inteligentnego?
Jeśli dla ciebie się będę starał być inteligentny, bo mi nie zależy. Chcesz dostrzec, dobra, dostrzegasz we mnie jakieś pokłady inteligencji. Dobra, udało ci się. To teraz spróbuj się do mnie dostać, do mojego serca. Spróbuj, spróbuj, bo z byle kim to ja nie rozmawiam.
Czy to prawda, że chciałeś się tylko wybić na Eli?
Nie, wcale się nie wybiłem na wagince babci Eli. Ja ją kocham. Dlaczego Ela zaczęła być teraz rozchwytywana, sławna i podziwiana? Bo ja jej w tym to pomogłem.
Czy masz problem z alkoholem?
Nie no, to wynika z tego, że taki tryb życia prowadzę. No, to jeśli by się miało coś poprawić, to na pewno bym się zmienił też, a nie, że ciągle po pracy jakieś piwo i nie można ze mną nic zrobić.
Co lubisz najbardziej w relacji z Elą?
Ja lubię, jak ona mną manipuluje.
Czy chcesz być profesjonalnym streamerem?
Wychodzę ze swoimi live'ami na prośbę ludzi, nie, że to sam z mojej woli to się pokazuje w internecie. Swój cel mam. Kontakt do Eli i swoją wiarygodność w swoich uczuciach.
Kurde, dobra, ale wszystko się psuje, komplikuje co jakiś czas.
Czy zaprosisz Elę do siebie?
No, może tutaj przyjechać do mnie. Tylko Ela wymaga atrakcji ze swojego dnia i musi każdy dzień relacjonować, nagrywać, montować. Bo przyjechała do sławnego Marka w internecie, najfajniejszego youtubera, czy amatora youtubera. I co teraz? Pierwszy dzień po przyjeździe do Marka, wszystko on będzie nagrywać, ten mój cały bałagan, niepoukładane rzeczy, ubrania. I cały sens tego naszego spotkania będzie się... No, zapomniałem słowa. No, ten... Nawiązywał do tego, że będzie relacjonować musiała to wszystko.
Czy możesz powiedzieć coś więcej o nowej koleżance?
Nie będę o niej mówił, bo nie mamy ustalone wspólnej wersji, jak mam ją traktować, jak o niej mówić. Jeszcze do tego nie przeszliśmy. No to na razie jest taki internetowy flirt, nic więcej. No niezwykle mnie pociąga, no to się z tym zgodzę. Jest obcojęzyczna.
Czy uważasz, że spotkanie w trójkę jest możliwe?
Zobaczymy na kolejnym spotkaniu z Elą, jak zacznie się zachowywać. Jeśli Ela gdziekolwiek pojedzie w Polskę, no to zostanie tam na tydzień lub dwa. No to tyle czasu znajdę, żeby w jedno miejsce i w drugie się wybrać. Ona musi się uspokoić z tym, że już mnie powoli traci, ale nigdy na stałe. Skoro my z Rozarią się zgadzamy w tym temacie, że możemy tworzyć trójkąt, chciałbym ją kiedyś pokazać Eli. Gościu, kurde, zrób mi loada.